Dobry skrót drogi do wygrania Ligi Mistrzów przez Manchester United w 2008 roku. Z racji, że połowy z Was pewnie nie było na tym West Padole, pokażę Wam, jak Ronaldo potykał się o swoje nogi, ale i tak był najlepszy na świecie. Pierwsze spotkanie w fazie grupowej Czerwone Diabełki rozegrały na ziemi, na której Ronaldo stawiał swoje pierwsze koślawe kroki w za małych butach. Piłkarze Sportingu Lizbona robili co mogli, aby uzyskać pozytywny wynik, a Ronaldo robił co mógł, aby nie skończyć jak syn marnotrawny. Udało mu się to, United wygrywa jedną bramką. Data kolejnego meczu powinna być wspominana jednogłośnie na każdej mszy świętej w niedzielę, bo to wtedy Tomasz Kuszczak zadebiutował w Lidze Mistrzów, w dodatku mecz wygrany, a i czyste konto się zdarzyło. Wielki dzień, pamiętajmy o nim. W następnej kolejce United poleciało na tereny, na które teraz by nie poleciało, z różnych wybuchowych powodów. Mecz zaczął się od skutecznego powstrzymania Ronaldo przed wykonaniem jakiegokolwiek ruchu. Dla pewności gospodarze wślizgi robili na wysokości piszczeli, żeby Portugalczyk już na pewno nie pobiegł ani metra więcej. Jedno takie cwane zagranie skończyło się faulem, a czołg Ferdinand strzelił bramkę. Potem Rooney, pieszczotliwie nazywany Shrekiem, dołożył kolejną. Tevez z 2 metrów kopnął jakiemuś chłopu w głowę. Niby przypadkiem, ale ja w przypadki nie wierzę. Mecz przeobraził się w widowisko rodem z WWE, ale tutaj nikt nie udawał. Wszystkie uderzenia, kopnięcia i złamania były prawdziwe. Publiczność ubrana w tradycyjne ludowe stroje bardzo się cieszyła z takiego obrotu zdarzeń. Zawodnicy kontynuowali swoje zmagania. Ronaldo trafia z główki, a potem dostaje karę za strzelenie tej bramki. Vidić podejmuje próbę założenia Nelsona oponentowi. Obrońca Dynama podejmuje próbę wyciągnięcia ręki jak najwyżej tylko się da. Kończy się to bramką z karnego. Na koniec jakiś Afroamerykanin se strzela 2-4. Emocje jeszcze nie ostygły, a już nas czeka rewanżowe starcie z Dynamem. Zauważcie, że w wyjściowym składzie United jest Piqué. Tak, ten sam, co grał w Barcelonie. Z racji ciężaru tej informacji Ronaldo aż piłkę zgubił. Dla większego szoku dodam, że Piqué strzelił otwierającą bramkę. 6 minut później pewien przystojny zdradziecki Apacz dołożył drugą. Ronaldo cały mecz toczył walkę z najcięższym przeciwnikiem, czyli ze samym sobą. Największym zagrożeniem były nogi, które robiły zamach na jego życie. Ferguson nerwowo żuł gumę, kibice wydawali się zdezorientowani i Saha składał obrońców jak klocki Lego. Rooney dołożył trzecią bramkę, a Portugalczyk po serii niepowodzeń przełamał się. Strzelił swojego upragnionego gola o własnych siłach jak coś. Przedostatni mecz fazy grupowej zaczyna się w bardzo dziwny sposób, a mianowicie to United traci bramkę jako pierwsze. Ciężary trwają do drugiej połowy, wtedy Ronaldo używa Teveza, żeby strzelić bramkę wyrównującą. Potem używa siły boskiej, aby dać prowadzenie w doliczonym czasie gry. Pewnie widziałeś tego gola setki razy w tureckich kompilacjach na YouTubie. Tak, mi też się podoba.
Ostatni mecz w grupie zagrają w Rzymie. Piqué znowu świetnie użył głowy, potem używał już jej tylko gdy w tajemnicy przed Shakirą zabawiał się z jakimiś babami. Mecz kończy się remisem, a United wychodzi z pierwszego miejsca w grupie. W 1/16 trafili na Lyon, pierwszy mecz na wyjeździe. Młody, odklejony Benzema nawet nie wiedział, jak zakłada się słuchawki. Piłkarze robili groźne miny w tunelu, wszyscy w strachu. Wow. Mecz się zaczął i w sumie to nie można o nim więcej powiedzieć, bo był taki nijaki. Juninho Pernambucano pokazał te swoje legendarne wolne, niestety nie leciały nawet światło bramki. Spokojnie minęła pierwsza połowa, ale druga zaczęła się od mocnego uderzenia. Benzema wpakował bramkę i biegł, pokazując, którym palcem będzie wysyłał wiadomości do Valbueny za kilka lat. United było zmuszone do ofensywy i ofensywa się stała. Przystojny Apacz wyrównuje, a jeżeli myślicie, że rewanż w Manchesterze zapowiada się ciekawie, to się zdziwicie. Patrząc wyrywkowo na akcję, to ciężko odróżnić, czy to jest mecz z Dynamem Kijów, czy z Lyonem. Dużo dryblingów, strzałów, ogólnie amatorsko-piłkarskich zagrań. Przypominało to niedzielne A-klasowe popisowe zagrania. Los tak chciał, że po jednym z wyjątkowych strzałów piłka trafiła pod nogi Ronaldo, a on zamienił to na bramkę. Juninho względem ostatniego spotkania poprawił celność, ale nie za dużo. Z racji, że Lyon nic nie grał, piłkarze United spokojnie dryfowali sobie do końca spotkania. Tym sposobem czerwone diabełki awansują do ćwierćfinału. Zmierzą się tam z drużyną, z którą grali w grupie, AS Roma, pierwszy mecz w Koloseum. Wiem, jaka jest jakość i nie da rady mieć lepszej. Ciesz się tym, co masz. Jak w każdym meczu United w tej edycji Ligi Mistrzów było dużo łamania kości i niecelnych strzałów. Suma wybitnych kopnięć złożyła się w celne dośrodkowanie, w które wpadł przelatujący Ronaldo. Uderzenie było tak mocne, że musiał chwilę odpocząć. Czerwone Diabły z całych sił próbowały podwyższyć wynik i udało im się to. Po małym karambolu piłka spada pod nogi najlepszego rudobrodego piłkarza w historii. United wygrywa 0-2. Wystarczy się nie sfrajerzyć w rewanżu i łatwa droga do półfinału. Ferguson tak uwierzył w prostotę tego meczu, że wymienił połowę składu, ale trzeba przyznać, że dziadu miał nosa. Większy opór niż Roma to stawiają Polki na Erasmusie przed kolegami. United z jakiej tylko pozycji chciało, to sobie strzelało. Problem był jedynie z celnością. Gdzieś tam jeszcze Roma miała karnego, ale psycha u De Rossiego nie wytrzymała, tak samo jak szyba w jakimś domu, w którą ta piłka trafiła. Przystojny Apacz dopełnił dzieła zniszczenia i tym sposobem diabełki bez straty bramki w ćwierćfinale przechodzą do półfinału. Barcelona kontra Manchester United, Ronaldo kontra Messi, emocji co niemiara. Już na samym początku United miał okazję, aby wyjść na prowadzenie. Dostali karnego, ale jak wcześniej psycha siadła De Rossiemu, tak teraz Ronaldo. Potem już nic ciekawego nie było, chłopaki kopali na bramkę, ale jakbym miał podsumować te strzały jakąś onomatopeją, brzmiałoby to następująco. Bleh. Może w pewnym momencie drugiej połowy zrobiło się gorąco, ale na nic konkretnego to się nie przełożyło. Pierwszy mecz bez bramek.
Na Old Trafford miało się wszystko rozstrzygnąć i faktycznie wszystko się rozstrzygnęło. W 14 minucie sympatyczny rudy pomocnik, który lubi obgryzać paznokcie swojej córce, strzela bramkę, która zapisała się w historii nie tylko futbolu, a całego świata. Bramka zszokowała na tyle, że zawodnicy Barcelony zaczęli siebie nawzajem atakować. Wszystkie atuty Barcelony zostały skutecznie wyłączone. Messiego wystarczyło otoczyć trzema zawodnikami i nie miał prawa głosu, a Barcelona bez Messiego może jedynie uruchamiać dźwignie finansowe. Ferguson groźnie spojrzał na zegarek, sędzia mecz zakończył, Czerwone Diabły w finale. Tak się składa, że w drugim półfinale Chelsea pokonała Liverpool, więc mamy angielski finał. Moskwa, Łużniki, wszędzie latają balony, zabawa pełną parą. Zabawę też zaczynamy na boisku, standardowo niecelne strzały, Ronaldo macha nogami nad piłką, widowiskowe faule, wszystko odhaczone, brakuje tylko bramki. Piękny Portugalczyk naprawia ten niedosyt. Następnie kilka niewykorzystanych sytuacji z jednej, jak i z drugiej strony, aż dochodzimy do momentu, gdzie piłka odbija się od pleców Ferdinanda, a szczwany lis Lampard wyrównuje wynik. Skończyła się pierwsza połowa, rozpoczęła druga, kibice z każdą upływającą minutą byli coraz bardziej rozczarowani skutecznością kopaczy. Nastała dogrywka, kolejne 30 minut w deszczu. Podkreślam fakt, że padał deszcz. Jest to bardzo ważna informacja w kontekście nadciągających karnych, bo przecież dodatkowy czas nie wyłonił zwycięzcy. Zaczynamy serię rzutów karnych, każdy wykonuje je skutecznie, precyzyjnie i spokojnie, aż przychodzi czas na Cristiano Ronaldo, który psuje strzał w sposób, którego nie powstydziłby się Ramos. Gdy cały świat pomyślał, że to Chelsea napędzana pieniędzmi Abramowicza dosięgnie tytułu, wtedy niejaki John Terry wykonuje piękny wślizg, który za kilka lat powtórzy Gerrard. Od tego momentu zawodnicy Czerwonych Diabłów już się nie mylą, a strzał Anelki broni Van der Sar. Tak więc po raz trzeci w historii United wygrywa Ligę Mistrzów, a Chelsea musi czekać do 2012 roku. Popatrzcie sobie, jak zawodnicy świętowali, potem już przez długie lata nie było czego świętować na europejskich boiskach. Jeśli się podobało, napisz w komentarzu, jak bardzo Ci się podobało. Tymczasem ja się żegnam. Żegnam.